Witajcie, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym poradniku w sezonie 11. Z tej strony Maikel, a już dzisiaj chciałbym wam zaprezentować nowy, odświeżony poradnik do Lee Sina. Także zapraszam do materiału. Pewnie spytacie, hej Maikel, dlaczego poradnik do Lee Sina? Otóż, moi drodzy, postanowiłem wyjść wam naprzeciw, odpowiadając na wasze komentarze oraz prośby, na przykład pod transmisjami na żywo, żeby nagrać faktycznie odświeżony poradnik do Lee Sina, bo ostatnimi czasy faktycznie zauważyłem, że jest coraz bardziej rozpoznawalny. Jego dominacja z topside'u oraz mida została przeniesiona właśnie do dżungli, także postanowiłem, że właśnie w tym odcinku wszystko przedstawię i będziecie mieli na pewno przydatny poradnik na wasze solo queue. Gramy, moi drodzy, Lee Sina pod Conquerora. Jest to najlepsza chyba runka dla Lee Singa, ponieważ jest to postać klasy wojownik, klasy fighter, czyli ma wyśmienite walki 1 na 1 i przez to właśnie tego Conquerora może bardzo łatwo stakować i dodatkowo się również leczyć. Pozostałe runki są typowo przeznaczone pod właśnie takie dłuższe trade'y, czyli Alacrity, żeby prokować właśnie swojego Conquerora, mamy tutaj Triumph, żeby się resetować, czy Coup de Grace, żeby mieć uatrakcyjniony damage. A jeżeli zaś chodzi tutaj o runki poboczne, mamy tutaj buta, bo jeżeli będziemy prawdopodobnie bardzo szybko gankować, ten but będzie jeszcze szybciej w naszym ekwipunku oraz CDR-y, aby szybciej mieć wszystkie swoje umiejętności. Jeżeli zaś chodzi tutaj, moi drodzy, o clear, prezentuje się on następująco. Zaczynamy Lee Sinem za każdym razem od strony blue side'u i ja wam powiem dlaczego. Co prawda wiele osób uważa, że Lee Sin jest w miarę możliwości dobry, jeżeli chodzi o czerwone wzmocnienie, bo to wzmacnia nasze autoataki. No niby tak. Ale powiem wam szczerze, że przy stronie red side'owej znajdują się raptory oraz golemy, na które Lee Sin traci masę czasu i nie sądzę, że to jest bardzo mocno opłacalne dla nas, żeby zaczynać od strony red side'owej, bo kontynuując to poprzez raptorki i innego typu sprawy, no mamy strasznie słabe warunki, żeby potem robić jakieś golemki, czy chociażby nawet i te wilki z blue buffem i tak dalej, i tak dalej. Także ja uważam, że lepiej zacząć od strony blue side'u, na spokojnie sobie wylewelować naszą postać na trzeci poziom, a następnie to wszystko kontynuować na przykład właśnie clearem, jeżeli chodzi o raptorki, o reda, czy nawet i robić full cleara. Tak standardowo, jeżeli wykonujemy 5 kampów, omijając oczywiście golemki, to wykonamy cleara w okolicach 3.15, 3.20, zależy wiadomo od jakiej strony zaczynamy. W tym akurat aspekcie zaczęliśmy od strony górnej, więc prawdopodobnie ten clear się co nieco przedłuży. Ale nie zmienia to jednak faktu, że z tym clearem Lee Sin ma 3,5 poziomu, 100% praktycznie HP i dodatkowo wielkim również aspektem jest to, że możemy z łatwością przejść na przykład na żuka. Także to jest bardzo fajny clear i myślę, że to by było na tyle, jeżeli chodzi o to wszystko. A ja teraz może od razu przejdę do umiejętności Lee Sina, tak żebyście dokładnie wiedzieli, co ta postać robi na danej umiejętności. Także zacznijmy sobie od samego początku, czyli pasywki. Za każdym razem, kiedy używamy Lee Sinem konkretnej umiejętności, niezależnie od tego, czy używamy ją w przeciwnika, czy praktycznie w powietrze, nasz Lee Sin otrzymuje dodatkową prędkość ataku na dwóch kolejnych autoatakach i dodatkowo te autoataki skracają nam czy przywracają nam energię. Wielkim fajnym atutem jest to, żeby tą pasywkę wykorzystywać jak najczęściej, czyli nie używajcie wszystkich umiejętności dosłownie na raz. Starajcie się używać ich synchronicznie, tak po kolei, czyli hitujemy na przykład przeciwnika za pomocą jakiegokolwiek Q, W i tak dalej i klikamy na przykład W, używamy dwa autoataki i następnie ponownie klikamy W, żeby tym samym prokować jeszcze częściej naszą pasywkę i dodatkowo właśnie nawet i o wiele częściej i szybciej czyścić naszą dżunglę. Jeżeli zaś chodzi tutaj, moi drodzy, o kolejną umiejętność, mamy tutaj umiejętność, którą maksujemy jako pierwszą w naszym zestawieniu, jest to umiejętność Q. Ma ona oczywiście dwa przeróżne zastosowania. Pierwszym z nich jest użycie naszego Q. Poczekajcie tylko, widzę, że tutaj Graves się znajduje nieopodal, także wycofamy się na spokojnie. Wydaje mi się, że mógłbym wygrać z nim ten trade, ze względu na to, że on już użył wszystkie swoje umiejętności, ja mam tutaj kompanów obok, także wydaje mi się, że na spokojnie możemy spróbować się właśnie podjąć takiej walki. Nawiązując do jego umiejętności. Pierwsze co, Lee Sin za pomocą pierwszego użycia Q używa swojej umiejętności, tworząc taką jakby falę dźwięku, którą możemy tak jakby trafiać, jak widzicie na ekranie, w dane konkretne miejsce. Jeżeli trafimy jakiegokolwiek wroga, to automatycznie zostaje on oznaczony taką jakby, nie wiem, poświatą, do której możemy doskoczyć za pomocą drugiego użycia naszej umiejętności. Jest to umiejętność, która wraz z każdym przebiegiem czy maksowaniem zwiększa nasze obrażenia, także warto moim zdaniem o tym pamiętać.
Wiadomo.
No i teraz przejdziemy do kolejnej umiejętności, jaką jest W. W ma również dwa zastosowania, tak jak w tym przypadku Q, tylko to polega na tym, że nasza postać
Może nakładać.
na siebie oraz na swoich sojuszników tarczę. Jeżeli używamy tej umiejętności na naszych sojusznikach, czy chociażby na samym sobie, cooldown zostaje zmniejszony o połowę. Natomiast jeżeli używamy tej umiejętności w na przykład jakiekolwiek wardy i tym podobne sprawy, no to cooldown się zwiększa do normalnego. W tym przypadku widzicie, mamy cooldownu 12 sekund. Jeżeli używamy tą umiejętność na siebie dwukrotnie, to widzicie, cooldownu mamy momentalnie teraz 6 sekund. Jeżeli to bym w jakikolwiek stopniu użył na minionach, na jakichkolwiek wardach, na pacynkach Shaco, na jakichś pułapkach na przykład Jhina i tym podobnych sprawach, prawdopodobnie ten cooldown by się o wiele bardziej zwiększył. Jeżeli zaś chodzi tutaj o kolejne jakby użycie W, to jest to wampiryzm. Za każdym razem, kiedy Lee Sin używa po raz kolejny swojej umiejętności, no to zwiększa mu się leczenie z autoataków, czy chociażby z zaklęć. Także warto też o tym pamiętać, warto na to zwracać uwagę i moim zdaniem jak najczęściej starajcie się tego używać, na przykład czyszcząc sobie las i tym podobne sprawy.
Dobra, mamy tutaj teraz kolejną umiejętność, jaką jest E. E polega na tym, że Lee Sin uderza w ziemię za pomocą swoich pięści, tworząc do siebie taką jakby aurę, która zadaje absolutnie wszystkim obrażenia. Jest to umiejętność, która zadaje obrażenia AOE, czyli dookoła. I polega to na tym, że za pierwszym razem, kiedy przeciwnik otrzymuje obrażenia, zostaje on tak jakby oznaczony, czyli jeżeli stoimy obok krzaka i klikniemy E, to od razu przeciwnika odkrywamy. A drugim aspektem tej umiejętności jest to, że jeżeli wszystkie postacie, które uderzyliśmy, ponownie użyjemy E, zostają zeslowowane i tym samym mamy większy potencjał, że je wyłapiemy na przykład na ganku. Na początku powinniśmy na gankach jakichkolwiek sprokować wszystkie tak naprawdę autoataczki i tym samym dopiero używać umiejętności. Ja tam w zasadzie trochę tego ganka zlamiłem, co prawda jest on skuteczny, ale chodzi o to, żeby zawsze przeciwnika w jakikolwiek stopniu wybejtować. No bo jeżeli używamy wszystkiego na siłę, to istnieje wielka szansa, że takiego Q ważnego bardzo w teamfightie nie trafimy i możemy sobie sami strollować gierkę. Także najczęściej starajcie się umiejętności używać dopiero po tym, jak przeciwnik albo ucieknie, albo jakoś sfleszuje do tyłu i tak dalej, bo używanie tego na siłę od razu kompletnie nie ma sensu. Jeżeli chodzi zaś o Ultimate'a Lee Sina, to myślę, że tutaj akurat sprawa jest bardzo mocno znana społeczności. Jest to umiejętność, która polega na tym, że Lee Sin wykonuje kopnięcie w przeciwnika. Możemy tą, że tak powiem, umiejętnością sterować i dodatkowym aspektem jest to, że od tej umiejętności powstało wiele kombosów, które są spotykane niemalże na całym świecie. Najbardziej znanym kombosem jest prawdopodobnie Insec, chociaż też słyszałem o jakimś chińskim Lee Sinie, który był właśnie wykonywany w LPL-u i tak dalej, i tak dalej. I teraz może wam pokażę właśnie na ekranie wiele przeróżnych synchronizacji, wiele kombosów na tej postaci, bo ciężko wyjaśnić wszystko w jednym odcinku. Lepiej chyba wszystko pokazać na ekranie, żebyście mieli tak czarno na białym, rzecz jasna, jak to wszystko wygląda. No i za chwilę po raptorach wycofam się do bazy, żeby omówić wam pierwszy recall. Także wykonamy sobie te raptorki, no i cofniemy się do bazy, bo mamy prawie że 3000. To, moi drodzy widzowie, kupujemy na pierwszym recallu. Otóż odpowiedź jest prosta, za każdym razem dążymy do tego, żeby składać Iron Spike Whipa, a następnie warto kupować kolejne fragmenty naszego przedmiotu mitycznego zwanego Goredrinkerem. Ponieważ ważnym elementem jest to, że za pomocą tego przedmiotu mamy bardzo fajne, że tak powiem, synchronizację, fajne statystyki, czyli mamy dużo ability haste'a, dużo punktów AD, dużo punktów HP-ków i wielkim atutem tego przedmiotu jest to, że dostarcza nam na mitycznej pasywie ability haste'a, przez co nasze umiejętności są jeszcze, jeszcze szybciej. No i w krytycznej sytuacji możemy przywrócić sobie HP, używając naszego przedmiotu. Jak zapewne wiecie, Lee Sinem bardzo często powinniśmy jako my pierwsi zaczynać engage w jakichkolwiek teamfightach, więc nawet jak to HP spadnie nam w bardzo dużym procencie, to od razu za pomocą tego przedmiotu możemy sobie to przywracać.
Także myślę, że warto o tym pamiętać i warto to wiedzieć. Dobra, no spokojnie sobie zabijemy tą Irelkę. Co prawda, widzicie, na samym początku żeśmy sprokowali wszystkie nasze autoataki, przez to Conquerora wystakowaliśmy niemalże banalnie. No i razem z tym Twisted Fate'em zdobyliśmy kolejnego fraga, dzięki czemu nasz sojusznik jest jeszcze bardziej nafidowany. Polecam wam jak najczęściej starać się gankować Lee Sinem. Odpowiedź jest prosta. Ja strasznie uwielbiam wykonywać swego rodzaju taką akcję zwaną kiwka u mnie. Na live'ach, jeżeli ktoś ogląda, to zapewne wie, o co w tym chodzi. Polega to na tym, że stoimy w tym miejscu i oczekujemy na przeciwników. Bardzo często to działa na low elo, także serdecznie polecam. Polega to na tym, że stoimy po prostu w krzakach, musimy być jedynie pewni, że tutaj w tym miejscu wizji nie ma i od razu jak widzimy przeciwnika, który idzie tak jak gdyby nigdy nic na swoją rolę, widzicie momentalnie przeciwnik zostaje zgładzony, a my dzięki temu mamy kolejne zabójstwo i jesteśmy, że tak powiem, bardziej nafidowani. Dobra, czy tą Irelią dam radę się bić? W sumie dałbym radę, bo tutaj jest obok mnie TF, także na spokojnie sobie go, że tak powiem, zafollowujemy i zdobędziemy kolejnego fraga. No widzicie sami, do nas fragi absolutnie same przychodzą. Wystarczyło zrealizować właśnie tą akcję na przytoczonym bocie i automatycznie teraz mamy jeszcze dodatkowo tą Irelkę w naszym zestawieniu, także gierka prezentuje się bardzo dobrze. Teraz postaram się szczegółowo omówić obuwie składane na Lee Sinie. To tutaj akurat wielkiej filozofii nie ma, bo ja to bardzo często powtarzam na moich transmisjach. Jeżeli gramy przeciwko AP postaciom, to składamy tutaj Merkurki. Jeżeli natomiast gramy przeciwko AD-kom, no to składamy tutaj Tabi Ninja, zwane inaczej czy kiedyś pancerniakami. Jest to najlepsze rozwiązanie, czyli jeżeli faktycznie chcemy kontrować przeciwnika, to obuwiem też możemy to skontrować. Serdecznie nie polecam jakichkolwiek itemów, wiecie, w stylu buty szybkości, jakieś tam buty, wiecie, coś w stylu buty mobilitki, bo moim zdaniem jest to totalnie bezsensowne. I nie starajcie się tego typu obuwia składać, bo moim zdaniem tracicie duży potencjał. Jeżeli chodzi zaś o kontry tej przytoczonej postaci, to powiem wam tak, Lee Sin strasznie nienawidzi postaci, które mogą odbijać jego wszelakie inicjacje, jak na przykład Q Rammusa powoduje to, że Lee Sin się od razu od niego odbija. Tak samo od Popki się Lee Sin odbija, Veigara klatkę też również Lee Sin nienawidzi. Także szczerze mówiąc, jeżeli chcecie pikować tego typu postacie w Lee Sina, to to róbcie, bo właśnie one sobie bardzo fajnie, bardzo przyzwoicie na tą postać radzą. Natomiast jeżeli chodzi o to, co Lee Sin dokładnie kontruje, ciężko powiedzieć, bo ja mam wrażenie, że on kontruje wszelakie postacie, coś w stylu właśnie Olafa, bo cały czas Olaf polega na bliskich walkach, a Lee Sin jest mega mobilnym herosem. Może również kontrować Hecarima na swój sposób. Wiem, że wiele stron internetowych, które mają nawiązanie właśnie do kontr, właśnie Lee Sina poleca pikując właśnie przeciwko Hecarimowi. Także też miejcie to na uwadze, jeżeli gracie przeciwko Hecarimowi, że Lee Sin też ma prawo na to działać.
Dobra, cofnijmy się do bazy na spokojnie po naszego Goredrinkera. Powinienem go mieć zdecydowanie wcześniej, ale mniejsza. Jeżeli zaś chodzi tutaj o postacie, na jakie gramy, to tutaj je skontrujemy tabikami, ponieważ jest większość adeków niż apeków. I tyle. Kolejnym przedmiotem, jaki będziemy składać nasze zestawienie, jest to Sterak, ponieważ Sterak za każdym razem powoduje u nas właśnie w krytycznej sytuacji tarczę, dzięki czemu będziemy mogli kliknąć wszelakie umiejętności albo nawet i zainicjować ucieczkę, także serdecznie polecam właśnie Sterak na drugi przedmiot. Pewnie ludzie powiedzą w komentarzach, hej, a czy Black Cleaver nie byłby lepszy? Ja powiem wam szczerze tak. Początkowo ja składam itemy defensywne na Lee Sinie, żeby na spokojnie się wyskalować do tego środkowego etapu gry, a następnie kiedy faktycznie zaczyna być to, że tak powiem, po mojej myśli, to wtedy składam Black Cleavera. To ja za każdym razem właśnie myślę, że ta meta Goredrinker plus Sterak, która panuje na większości fighterów na Lee Sinie, też może być składana, dlatego w tym przypadku również w tym gameplayu właśnie to będę składać. Dobra, spróbujmy sobie tą Irelkę wyłapać. Na spokojnie sobie doskoczmy do niej za pomocą naszego wardzika. No co prawda tutaj chyba nie będę się podejmował takich walk właśnie z przeciwnikami, chociaż już niestety sfulinowałem, to muszę to niestety zrobić, bo sami widzieliście niestety, że ta Irelia miała wsparcie, więc początkowo się bałem takiego engage'a, ale na szczęście Graves, że tak powiem, trochę spał, także spoko. No teraz myślę, że na spokojnie będziemy gdzieś go mogli tutaj wyłapać i zyskać jednocześnie kolejną asystę, także spoko. No widzicie, jakoś się to kręci. Jeśli chodzi, moi drodzy, o kolejny przedmiot tuż po Steraku oraz Black Cleaverze, czyli przedmiot czwarty w naszym zestawieniu, to ja najczęściej składam Guardian Angela. Przedmiot, który posiada właśnie drugie życie i dzięki niemu możemy fajnie inicjować walki, nawet kosztem tego, że tego, wiadomo, anioła stróża na samym początku posiadać nie będziemy, to wielkim atutem jest to, że posiadamy stopwatcha, czyli nawet jeżeli będziemy inicjować w przeciwników, którzy będą już prawdopodobnie w późnej fazie gry grać grupowo, to wtedy warto właśnie mieć takiego stopwatcha, bo możemy nawet i przeciwników łatwo zbejtować w dane konkretne miejsce. Standardowo, jeżeli ja zaczynam engage'ować czy gankować jakąkolwiek, że tak powiem, aleję, to staram się na samym początku doskoczyć do przeciwnika na tyle, żeby mógł użyć E. Następnie, kiedy mogę użyć E i go zeslowować, używam Q i wtedy automatycznie używam reszty umiejętności, żeby tym samym przeciwnika wyeliminować. W tym przypadku, jeżeli wróg faktycznie ucieka, a ja wiem, że nie posiada jakichkolwiek innych umiejętności, wiecie, coś w stylu flasha i tym podobnych spraw, to automatycznie pierwsze co robię, to staram się do niego doflashować, jakoś docisnąć go za pomocą swojego Q i tak dalej, i tak dalej.
Ok, moi drodzy, a teraz kupujemy sobie Steraka, a następnie przechodzimy od razu do Black Cleavera. Standardowo Black Cleavera serdecznie Wam polecam zaczynać od właśnie obrażeń, czyli Warhammera. Nie polecam składać m.in. Kindlegena, ponieważ już mamy dosyć HP właśnie z naszego Goredrinkera oraz Steraka. Teraz potrzeba nam odrobiny ofensywy, także w tym przypadku Warhammer byłby najlepszym rozwiązaniem, jeżeli o to chodzi. No i powoli się zaczynamy skalować, skalować, jeszcze raz skalować. No i poprzez właśnie takie fighty, czy nawet nasze nafidowanie, musimy wykorzystać je właśnie w jakimś kluczowym fighcie, czy chociażby w jakichkolwiek wyłapankach. Tylko niestety trzeba trafić Q, co czasami bywa problematyczne. Dobra, doskoczmy sobie do naszego przeciwnika, na spokojnie zeslowujmy go za pomocą naszych umiejętności, a następnie widzieliście, że za pomocą naszego Q dobiliśmy sobie tą Sivirkę. No i tak między innymi powinien wyglądać typowy engage, jeżeli chodzi o Lee Sina. Fakt faktem ja od razu mogłem odpalić Q w naszą Sivirkę, ale nie zmienia to jednak faktu, że prawdopodobnie ona użyłaby swojego shielda, no i wtedy byłyby totalne nici z naszego engage'a. Także wyczekaliśmy w tym momencie naszego przeciwnika, no i widzieliście sami, jakie były tego konsekwencje. No, nasza drużyna koluje Nashora, to myślę, że to może być całkiem spoko pomysł, pod warunkiem, że tutaj cała drużyna mi pomoże. O, może uda mi się na tym brandzie to pokazać? Niestety nie, bo nie spaliłem flesza, także przepraszam. Ale w sumie mamy zabójstwo, także super. Ciekaw jestem, czy uda nam się teraz tego Nashora zdobyć. No niestety nie wyszło, ale to nic, to nic. Co prawda Nashora żeśmy nie zdobyli, ale w dużym aspekcie żeśmy zdobyli masę fragów, co i tak wydaje mi się worth dla naszej osoby. Także kosztem na przykład Nashora widzieliście, że nasza postać została jeszcze bardziej wzmocniona i nawet nasi sojusznicy się bardziej nafidowali, także moim zdaniem worth, że tak bym to powiedział. Użyjmy sobie prawdopodobnie inhibitor i znowu wycofajmy się do bazy, tym razem już po prawdopodobnie całego Black Cleavera. No w zasadzie już widzicie, na czym opiera się Lee Sin, jeżeli chodzi o środkowy etap gry. Prawdopodobnie właśnie tak już pozostanie do końca meczu, że będziemy mieli perfekcyjne KDA. Jeżeli macie jakiekolwiek oczywiście pytania dotyczące tej postaci, to śmiało możecie dawać znać w komentarzu. Mam wrażenie, że wszystkie aspekty tej postaci wyjaśniłem, ale wiecie, jak to bywa z poradnikami. Może coś być takiego niedokładnego, nieszczególnego, także miejcie to na uwadze, że ja też jestem otwarty i serdecznie Was zapraszam do dyskutowania właśnie w komentarzach. A my sobie tutaj, co my sobie zrobimy? Wykopiemy sobie na przykład kalkę z teamfightu, żeby właśnie nas nie denerwowała.
Jeżeli chodzi jeszcze o taki aspekt, którego nie dopowiedziałem w sprawie naszego ultimate'a, to jest tak, że w trakcie, kiedy możemy kopnąć przeciwnika, trafimy jakby kopniaka w kilka osób, to automatycznie każda osoba, która stoi na drodze osoby kopniętej, zostaje podrzucona i oczywiście również otrzymuje obrażenia. Także to nie jest tak, że Lee Sinem jak kopiemy jedną osobę, to tylko na jednej pozostaje. Jeżeli faktycznie przeciwnik ładnie się, że tak powiem, ustawi w danej konkretnej linii, kiedy przeciwnik leci, to on również otrzyma takiego jakby podrzucenie, high kicka i tym podobne sprawy. Dobra, wycofajmy się na spokojnie do bazy, bo niestety jak zwykle przeginam ze złotem, przez to profesor mówi, że jestem goblinem, także wycofamy się do bazy po Black Cleavera, a następnie kolejnym elementem, jaki sobie kupujemy, to po prostu Guardian Angel, z tego powodu, żeby wiadomo być bardziej co nieco tankowatym, mieć właśnie szansę na drugie życie w kluczowym dla nas teamfighcie oraz dodatkowo, żeby wzbogacić swoje atak damage poprzez właśnie KW miecz. Próbujmy tutaj jakoś zainicjować walkę. Właśnie wielkim plusem u Lee Sina jest to, że nawet jeżeli dostarczymy komuś tarczę z naszych sojuszników, to pierwsze co, to automatycznie nasz sojusznik jak wyeliminuje jakąkolwiek jednostkę, to my dostajemy właśnie asystę. To jest mega spoko i mam wrażenie, że dzięki temu właśnie darmowe sobie triumfy możemy stakować. No i postaramy się za chwilkę skończyć tą rozgrywkę i tyle. No niestety musieliśmy paść, także perfekcyjnego KDA nie posiadamy, ale no cóż, mówi się trudno. Okej, niestety trochę przyintowaliśmy przy Nexusie przeciwnika, także no cóż, niestety perfekcyjne KDA poszło się wiadomo co. No i w sumie drużyna przeciwna całkiem dobrze się obrania, jeżeli mam być szczery, bo widzę, że tutaj ciągle starają się za wszelką cenę nas jakoś połkować, jakoś obijać. No i tak kurde się ładnie utrzymują przy życiu. Myślę, że to było całkiem spektakularne widowisko i będziecie to pikowali o wiele częściej pod to zestawienie przedmiotów. Sprawdźmy sobie podsumowanie rozgrywki. Podsumowując całą rozgrywkę, zrobiliśmy statystyki 11-1-5 w mniej niż 28 minut rozgrywki. Poradnik był standardowo nagrywany na goldowo-platynowym elo, tak aby wam pokazać, że ten pik na tym elo również działa. A jeżeli chodzi o samo podsumowanie damage'owe, prezentuje się następująco. Łącznie zadaliśmy 18,5 tysiąca damage'a. Czy to jest mało, czy to jest dużo, odpowiedzcie sobie sami. Ja uważam, że to jest dużo, ponieważ zdominowaliśmy przeciwnego dżunglera o prawie że połowę naszych obrażeń. A tutaj macie standardowo podsumowanie, jeżeli chodzi o runki. Także ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji na kanale, by być na bieżąco z kolejnymi poradnikami. Oraz zapraszam na codziennie odbywające się transmisje na żywo. Także do zobaczenia następnym razem.